Iwona Majewska Opiełka przetłumaczyła książkę Stephena Coveya 7 nawyków skutecznego działania. Książkę, która rozeszła się w ilości 15 milionów egzemplarzy. Świadczy to o tym, że zapotrzebowanie na tego typu wiedzę jest bardzo duże. Ja postanowiłem przetłumaczyć książkę Iwony Majewskiej Opiełki Logodydaktyka. Droga rozwoju. Postanowiłem przetłumaczyć z polskiego na nasze, bo książka jest oczywiście napisana po polsku. Ja traktuję to tłumaczenie jako streszczenie tej książki, jako takie streszczenie wideo i przy okazji traktuję to też jako swoistego rodzaju trening wystąpień publicznych, ponieważ filmy nie będą montowane, będą nagrywane w jednym ujęciu, symulując właśnie wystąpienie publiczne. Logodydaktyka zainteresowała mnie dlatego, ponieważ opisuje i opiera się na wartościach, które mnie są bardzo bliskie. Poza tym logodydaktyka jest, jak pisze autorka, całościowym wsparciem rozwoju człowieka. Jest to dosyć ciekawe, ponieważ temat mnie bardzo interesuje, a znaleźć książkę, która jest kompleksowym takim kompendium wiedzy, nie jest łatwo. Dzięki logodydaktyce dowiesz się, są to punkty, które zostały wypisane na końcu książki, które mają zachęcić do jej przeczytania. Dowiesz się, jak wykorzystać w pełni swój potencjał. To jest rzecz, która dla mnie jest kluczowa. Pozostałe punkty są właściwie tylko rozwinięciem tej pierwszej, więc nie będę ich przytaczał. Iwona pisze, że książka jest przeznaczona głównie dla trenerów, bo powstała na Akademii Trenerskiej, którą powołała Iwona Majewska Opiełka w 2011 roku i jest podręcznikiem właśnie dla uczestników tej akademii. Ale pisze, że nie tylko, że mogą z niej korzystać wszyscy, którzy są zainteresowani samorozwojem i doskonaleniem siebie. Pierwsze słowa, które pojawiają się w książce, to cytat Coveya mówiący o tym, co jest fundamentem do osiągania ludzkiego spełnienia. I Covey podaje tutaj cztery takie elementy. Są to życie, kochanie, uczenie się i zostawienie po sobie spuścizny. Zostawiam to bez komentarza, jako rzecz do przemyślenia dla każdego. Iwona pisze, że książka jest uzupełnieniem pewnego braku, pewnej luki, a mianowicie braku instytucji mistrza. Instytucji, która kiedyś była Można powiedzieć ogólnie powszechna. Był to człowiek, który miał doświadczenie, który miał wiedzę i który tą wiedzą dzielił się z innymi, z chętnymi osobami, które chciały z tego czerpać. W tej chwili, jak pisze Iwona, trudno jest o mistrza i ma nadzieję, że dzięki tej książce tacy mistrzowie zaczną się pojawiać. Mam nadzieję, że rzeczywiście tak będzie. Mam nadzieję, że sam stanę się takim mistrzem i mam nadzieję, że ta książka i to streszczenie, które mam zamiar zrobić, pomoże Wam też stać się takimi mistrzami. Tyle tytułem wstępu. Zapraszam na kolejne odcinki.